A wiesz, czego siła idzie, nie? Z nóg.
Dzień dobry.
W rewanżu za przedpołudniową jajecznicę Asia, Tomek i Robert zorganizowali wieczorne ognisko dla wszystkich sąsiadów.
Cześć. Może przesuniemy tą ławeczkę tam.
No, postawimy z tej strony, bo tutaj krawędzi.
Trzyma swoje.
Tomek.
Tomek, a ty z tym scyzorykiem.
E, to była dobra, dobra.
Nogi, tak?
A co z kiełbasą? Co z kiełbasą?
Dziękuję, dziękuję.
Jest.
Spotyka się dwóch starszych ludzi, nie? I jeden mówi do drugiego, no cześć, co słychać? No w porządku, a u ciebie? Tak, okej. A co ze zdrowiem? No mi no fajnie, tylko mam taki, taki problem, taki dyskomfort, trochę się wstydzę. A co się dzieje? Wiesz, no nie trzymam moczu za bardzo, <laughs> mówi, nie? On mówi, wiesz, dam ci numer do specjalisty, ci pomoże. A wiesz, już byłem u tylu, żaden mi nie pomógł. Ale ten ci pomoże. A co to za specjalista? No psycholog. Kurczę, co on mi pomoże? Ale dobra, pójdę. Spotkali się po jakimś czasie. No i co, byłeś? Byłeś. Pomógł ci? Pomógł mi. To co, już wszystko w porządku, nie moczysz się. Moczę się, tylko teraz jestem z tego dumny.
O Jezu.